W ten wtorkowy wieczór rozpoczynamy przeglądarkę. Godzina 23 minęła. Anna Jadwiga Orzech wita Was dzisiaj. Moim gościem, jak zwykle, jak bardzo często, jest Maciej Myśliwiec,
Witam serdecznie.
czyli wykładowca na Wydziale Humanistycznym Akademii Górniczo-Hutniczej. I dzisiaj spotkaliśmy się z tej przyczyny, że Maciek niedawno wrócił z wycieczki, wyprawy na dalekie wschodnie tereny Ukrainy. No i dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać co nieco o tym, jak było i jakie Maciek ma wrażenia. Przede wszystkim, co to była za wyprawa?
Była to wyprawa studencka, wymiana pomiędzy naszym wydziałem a Przyazowskim Państwowym Technicznym Uniwersytetem w Mariupolu. Było nas 11 osób, licząc mnie. Ania się nie przyznaje, ale też była, więc myślę, że będziemy mogli spokojnie porozmawiać o naszych wrażeniach z obu stron, więc wszyscy będziemy w temacie. Natomiast to była już druga wymiana, drugi nasz wyjazd do Mariupola. Dwa razy mariupolscy studenci byli w Krakowie, więc tak naprawdę to już była czwarte spotkanie studentów polskich i ukraińskich. I muszę powiedzieć, jako że od samego początku zajmuję się tą wymianą, że z roku na rok jest coraz ciekawiej i coraz to nabiera bardziej rumieńców.
Zacznijmy może od systemu edukacji. Czy masz wrażenie, że studiowanie na Ukrainie i studiowanie w Polsce różni się czymś? Czy studenci polscy i studenci ukraińscy są tacy sami? Czy może te dwa różne kraje wpływają na to, na ich podejście do studiowania?
Przede wszystkim od początku trzeba zacząć, że Ukraińcy jeszcze nie przyjęli systemu bolońskiego, ciągle idą według starego systemu, mają bakalawra, czyli licencjata, mają inżyniera i mają magistra. W ogóle system jest troszkę mniej rozbudowany, jeśli chodzi o stopnie, bo u nich doktor już znaczy bardzo wiele, tam w ogóle profesorów to bardzo ciężko, bardzo ciężko znaleźć. I jak już ktoś zostaje doktorem, to tak naprawdę właściwie kończy swoją ścieżkę kariery i już do końca życia na tym swoim stopniu doktora zostaje. Jeśli chodzi o studentów, no wydaje mi się, że studiowanie wygląda zupełnie inaczej. Zacznijmy od tego chociażby, że mają dzwonki na uczelni, kiedy dzwonki określają lekcje półtora godzinne i oni nie mają wykładów, tylko oni mają lekcje właśnie. Nie mają takiego dużego rozróżnienia na wykłady i ćwiczenia, mają laboratoria, ale to są głównie jednak te kierunki techniczne, więc pod tym względem trudno mi określić, bo nie widzieliśmy żadnych laboratoriów, ale wydaje mi się, że jednak ta technika, której oni uczą i te sposoby uczenia ciągle jeszcze są troszkę do tyłu względem pozostałej części Europy. A jeśli chodzi o studentów, no to sama wiesz najlepiej, że są podobni całkiem do nas, zachowują się bardzo podobnie.
Cieszą się, że mogą spotkać studentów z innego kraju, są ciekawi tego, to najważniejsze. W tym roku byłem bardzo zaskoczony, bo duża część ich mówiła po angielsku, co wcześniej się prawie w ogóle nie zdarzyło, więc to jest bardzo istotne, że widać taki troszkę postęp tamtego terenu.
Nie zdarzało.
Ja na przykład porównując pomiędzy wizytą sprzed 2 lat i wizytą z tego roku, muszę powiedzieć, że widzę, że miasto się zmienia i też studenci się zmieniają. To jest bardzo podbudowujące, bo myślę, że za kolejne 2 lata to już będzie super.
Teraz tak przychodzi mi do głowy taka myśl, że studiowanie na Ukrainie, czy też studia na Ukrainie są bardziej praktyczne, bardziej nastawione na to, co się będzie faktycznie robić po studiach. Ten uniwersytet, na którym my byliśmy, to jest uniwersytet bardzo podobny do naszego, czyli uniwersytet techniczny, na którym jest jedyny humanistyczny kierunek, ale ta socjologia i to też jest praca socjalna, czyli nie coś takiego, nasza socjologia jest jednak bardziej socjologią, można powiedzieć, naukową, taką bardziej, tak.
Tak. Nasza socjologią teoretyczną, prawda? Oni w ogóle tak naprawdę się nie uczą socjologii, tylko już uczą się pracy socjalnej. Mają przedmioty, które są związane z socjologią, tam historię socjologii, filozofię, te rzeczy, które są im potrzebne do podstaw teoretycznych, ale przede wszystkim właśnie mają praktyki w urzędach. To jest kwestia tego, że u nich są dużo większe problemy socjalne niż w Polsce, nie oszukujmy się. A może też to jest kwestia tego, że u nich ciągle ta sfera socjalna jest bardzo rozbudowana, prawda? Oni ciągle żyją w tej epoce bardzo socjalnej, bardzo społecznej, nie to co Polska, która już ten system odrzuciła, więc u nich każda z tych osób znajdzie pracę w swoim zawodzie. U nas to było niemożliwe. Tam pracownik socjalny przede wszystkim ma dużą władzę. Po drugie on decyduje tak naprawdę o tym, jakie problemy są w tej chwili istotne, na co przekazać środki. Tam te urzędy pracy i urzędy pomocy społecznej są zawalone prośbami, są zawalone dokumentami, dlatego że poziom życia, to sama widziałaś, jest niższy. Też ludzie dużo mniej zarabiają i to jest też problem dużego rozwarstwienia społecznego. Nie wszyscy są w stanie pomóc innym sami, więc to jest oczekiwanie duże wobec państwa.
Właśnie te niepokoje ukraińskie, te niepokoje związane z niemożnością zaspokojenia podstawowych potrzeb bardzo często, mam wrażenie, że wiążą się właśnie z tym, że komunizm na Ukrainie, przede wszystkim tej Ukrainie Wschodniej, jest wciąż żywy. Jak ty to widzisz?
Tam jest duży sentyment. To widać nie tylko na przykład na 1 maja, kiedy mogliśmy zobaczyć manifestację, w której uczestniczyło kilka tysięcy osób, które szły pod pomnik Lenina. W ogóle warto wspomnieć, że w samym Mariupolu są 3 pomniki Lenina i to takie duże, wypasione pomniki Lenina. Jak się pojedzie 100 km dalej do Doniecka, są kolejne 2. Na Krymie są kolejne 2, więc ta epoka u nas już ostatecznie obalona, umówmy się, zanegowana.
Tutaj ciągle żyje i to jest też kwestia tego, że nie to jest sentyment, co mi się wydaje, że faktycznie im się lepiej żyło za Związku Sowieckiego, dlatego że mimo wszystko mieli więcej pieniędzy z centrali, czyli z Moskwy w tym momencie. Ta ukraińska prowincja była istotna, szczególnie ten rejon Doniecka i Mariupola ze względu na ośrodek przemysłowy był bardzo, bardzo potrzebny, bo tam cała stal, huty, ropa z tamtych terenów się wywodziła. A wraz z upadkiem komunizmu, wraz z powstaniem Ukrainy, niepodległej Ukrainy wówczas, kiedy sprywatyzowano huty, a nie oszukujmy się, że sprywatyzowano je w sposób bandycki, kiedy bardzo dużo ludzi straciło pracę, kiedy bardzo dużo ludzi nie może się utrzymać, kiedy zwolnienie pracownika to jest kwestia tylko wyrzucenia go za drzwi. Już tutaj nie ma żadnych praw pracowniczych, żadnych urlopów macierzyńskich, tego typu rzeczy. Tam zwolnienie pracownika nie jest żadnym problemem, bo pod bramą już czeka kolejny, prawda? Bezrobocie jest duże, a związane jest to też z tym, że Ukraińcy nie chcą przechodzić na emeryturę w ogóle, dlatego że na emeryturze nikt im pieniędzy nie da, bo system pomocy społecznej właśnie dla emerytów jest jeszcze gorszy i tutaj jak się rozmawiało właśnie z ludźmi, którzy tam normalnie na co dzień żyją, to mówili, że podstawowym sposobem utrzymania się emerytów jest w momencie przejścia na emeryturę sprzedaż mieszkania i przeniesienie się do przytułka czy do jakiegoś domu, w którym mieszka więcej osób, dlatego że za pieniądze, które otrzymali za mieszkanie, mogą się utrzymać już do końca życia, a średnia długość życia to jest 66 lat w tamtym rejonie.
No jak jest z młodymi ludźmi? Oni bardziej jednak żyją nadal właśnie w tej epoce swoich rodziców, w epoce swoich dziadków, czy jednak bardziej chcą na zachód, a może próbują zrobić taki mały konglomerat i połączyć jednocześnie ten komunizm i chęć stania się bardziej kosmopolitycznymi?
Czy to widać bardzo na co dzień? Oni są wszyscy ubrani tak zachodnio, prawda? Faktem jest, że są pewnie podróbki w dużej części, ale są ubrani bardzo zachodnio, starają się ubrać w modne stroje, modne adidasy, prawda? Jak tam wszyscy mają buty określonych firm, których nas teraz nie będę wymieniał, prawda? I oprócz tego wszystkie te dyskoteki, duże sklepy, przecież są bardzo duże sklepy, w których jest bardzo dużo towaru. Ktoś z naszych powiedział, że nie spodziewał się, że na Ukrainie będzie mógł tyle rzeczy kupić, których w Polsce się nie da. Tyle smaków różnych, nie wiem, chipsów, gum do żucia. Tam jest bardzo duży, bardzo duży udział tych samych firm, które w Polsce mamy, tylko w innych smakach i w wielu innych odsłonach, prawda? Więc mi się wydaje, że oni z jednej strony są szczęśliwi, że mogą sobie żyć w swoim świecie, w takim troszkę odizolowanym, przecież tam jest spokój, tam jest cisza, tam Zachód nie dociera, Wschód też nie dociera, tak można powiedzieć, że o Mariupolu świat zapomniał troszkę, prawda?
Bo to Donieck będzie areną mistrzostw, to Donieck jest tym bogatym miastem, a w Mariupolu mieszkają tylko osoby właśnie starsze, a młodzi tam studiują, bo owszem, są 3 uniwersytety w Mariupolu. I jedyni młodzi tak naprawdę w Mariupolu to są osoby, które tam studiują. Potem albo wyjeżdżają do Doniecka, albo do Kijowa, albo zostają jako ci pracownicy socjalni, tudzież pracują w tym Sojuzie Młodych, prawda, w współpracy młodzieży. Tam próbują organizować im jakoś czas. Ale ta młodzież to przede wszystkim są właśnie studenci, którzy przyjeżdżają nie tylko z Rosji czy z Ukrainy, ale przecież tam jest mnóstwo Wietnamczyków, Kameruńczyków. Połowa Afryki studiuje na wschodniej Ukrainie. Dlaczego? Bo tam jest po prostu tanio, prawda? A z drugiej strony uczą się właśnie tych rzeczy praktycznych, technicznych.
Komunizm wiecznie żywy w takiej sferze ideologiczno-symbolicznej. Powiedziałeś już o Leninie, o tych trzech pomnikach mariupolskich.
Mhm.
Jak jeszcze ten komunizm w tej sferze symbolicznej w Mariupolu się objawia?
No widzieliśmy 1 maja, prawda? 1 maja, myślę, że nasi słuchacze już nie pamiętają i my też nie pamiętamy pochodów pierwszomajowych, na które nasi rodzice byli wypychani ze szkoły i musieli ubrani w czerwone ubranka iść przed siebie. Tutaj dalej mamy do czynienia z takim świętowaniem. 1 maja to jest święto, to jest dzień, w którym wszyscy się ubierają jak najładniej potrafią i idą w manifestacji pod pomnik Lenina. Niosą flagi z sierpem i młotem, flagi czerwone, flagi z nazwami partii komunistycznych, transparenty z życzeniami powrotu Związku Radzieckiego.
Zacznijmy od tego, że na przedzie szedł pan ze sztandarem, na którym był wyhaftowany Lenin.
Dokładnie, więc idą za sztandarem Lenina, prawda? I wyruszają spod jakiegoś newralgicznego punktu, w tym wypadku teatru przy parku, i idą ulicą Lenina pod pomnik Lenina. 2 kilometry mniej więcej prosto idą, maszerują, takt muzyki. To jest niesamowite. To myślę, że każdy powinien raz w życiu zobaczyć coś takiego i zrozumieć, co kiedyś by działo się w całej Europie Środkowo-Wschodniej, która była w strefie wpływów Związku Radzieckiego. Ale co jest istotne, tutaj nikt ich nie zmusza, prawda? Tutaj idą ludzie, którzy chcą. I ja byłem 2 lata temu też na tej manifestacji i co jest istotne, widziałem tych samych ludzi, prawda? Ja poznałem tych samych ludzi. Widziałem, tamta babcia szła, ten człowiek szedł, ten młody facet w kowbojskim kapeluszu szedł, prawda? I to jest niesamowite, że oni mają po prostu co roku ustawiony plan, ubierają się świetnie. Mężczyźni ubierają wszystkie ordery z czasów ich służby, na przykład w armii. Kobiety ubierają najładniejsze, najładniejsze kostiumy, garsonki, po prostu idą razem, cieszą się, a Podczas przemówień przy pomniku Lenina płaczą. I przecież widzieliśmy łzy w oczach starszych ludzi i wzruszenie też wśród młodych, którzy stali, klaskali, bili brawo, byli bardzo wzruszeni tym, co mówią przedstawiciele, a przemawia kilka osób. Przewodniczący lokalnej partii komunistycznej, jakiś przedstawiciel Dumy ukraińskiej, który tam też ma coś wspólnego z partią komunistyczną, członkowie bojówek, prawda? Tutaj dla nas to jest swoisty folklor, prawda? Bo idziemy i szliśmy w tym pochodzie i przyglądaliśmy się ludziom, robiliśmy zdjęcia i myślę, że oprócz tego, że no, niektórych może to bawiło, prawda? Z drugiej strony uważali to za coś ciekawego, to nikt może nie pomyślał, jak głęboko ci ludzie w to wierzą. Przecież to nie idą dla zabicia czasu, nie mają wiele innych rzeczy do roboty. Przecież to jest dzień jak każdy inny, ale nie, oni ubierają się i idą, bo oni w to wierzą, że może być kiedyś lepiej. I oczywiście hasła są powrotu Związku Radzieckiego, pomocy społecznej, właśnie tego, żeby rozwiązać te problemy, że kiedyś było lepiej. I to nie jest taka kwestia właśnie takiego gadania jak u nas, że za Gierka było lepiej, prawda? I takiego bez mówienia niczego. Tutaj oni protestują, oni się domagają, wysyłają postulaty, więc mi się wydaje, że nie ma za grosz powierzchowności w tych ludziach, że to jest taka powierzchowna zabawa, prawda, bez większej autorefleksji.
Ja pamiętam, w czasie tej demonstracji podeszło do nas kilka osób, które widziały, że jesteśmy z Polski, a byli to członkowie różnych organizacji młodzieżowych zajmujących się między innymi pomocą społeczną i pytali się nas, jak w Polsce pewne właśnie problemy społeczne się rozwiązuje, jak oni mogliby jakieś polskie pomysły przenieść na ukraiński grunt. No i myślę, że to jest też znaczące to, co powiedziałeś. To nie jest tak, że idą tylko ludzie, którzy pamiętają erę komunizmu.
Mhm.
No, na tej demonstracji ja widziałam 12-13-latków, mamy z maleńkimi brzdącami. To jest naprawdę tak, że idą całe rodziny.
Czy mi się wydaje, że po prostu oni też prawda, już pokazują rodzice tym brzdącom właśnie, jak można spędzić czas, ale też już nawet nie mówimy o 12-13-latkach, mówimy o studentach, prawda? Widzieliśmy wśród manifestantów ludzi, których też widzieliśmy wcześniej na uniwersytecie, prawda? Którzy nie idą tam, bo ktoś im kazał, prawda? Tylko idą, bo takie mają poglądy, prawda? Ale faktem jest, że jak rozmawialiśmy z nimi, to wszyscy właśnie pytali, jakie my mamy rozwiązania społeczne dla problemów społecznych, które oni mają. Inna sprawa, że no, my, Polacy, takiego wielkiej wagi nie przywiązują do tych problemów społecznych, bo u nas nie ma aż tak dużego rozwarstwienia. Przecież nie ma czegoś jak klasa średnia na Ukrainie. Zwróć uwagę, albo jedzie Lexus, albo jedzie rozwalający się Moskwicz sprzed 40 lat, prawda? I stają obok siebie na światłach. Nie ma czegoś takiego jak klasa średnia, bo zarobki są takie, a nie inne. Ktoś to się dorobił, ktoś się no albo nakradł, albo dorobił właśnie, ma pieniądze, ktoś tutaj na tej transformacji nie zyskał, jest, no żyje w biedzie, prawda? Ewentualnie na tyle, na ile mu pozwala jego sytuacja finansowa. I młodzi, to jest właśnie ciekawe, że oni Mi się wydaje, że oni wybierają bardziej świadomie te studia. To nie jest tak, że wybieram, a pójdę na socjologię, bo łatwo się dostać, prawda? Akurat nie jest łatwo, dlatego że wszyscy tak myślą. Ale tak pomyślę, bo nie mam pomysłu, to pójdę na socjologię, prawda? Tam oni idą na pracę socjalną już z pewnym zamiarem. Chcę robić coś takiego, prawda? Widzę, że te problemy są takie, nie inne. Moja rodzina nie ma pieniędzy, moi dziadkowie żyli w biedzie. Może w jakiś sposób będę w stanie znaleźć rozwiązanie. I to widać, bo przecież spotykamy się w sytuacjach jakichś niezobowiązujących z ludźmi w naszym wieku i chcemy porozmawiać no o bzdurach czasami, typu, nie wiem, jakiej słuchacie muzyki, prawda? A oni zaczynają od systemu polityki społecznej, prawda?
Mówiłeś o tych dwóch światach, bogaci, biedni, że nie ma klasy średniej. To jest jeden taki podział bardzo istotny, wyraźny na Ukrainie, a drugi podział, który ja zauważyłam, to jest Ukraina Wschodnia i Ukraina Zachodnia.
Mhm. Zachodnia jest bliżej Europy, prawda? To jest też kwestia tego, że zachodnia Ukraina, wszystko co na zachód od Kijowa właściwie, tak naprawdę środek Ukrainy to jest Kijów i można podzielić właśnie Ukrainę na zachodnią, to co na lewo od Kijowa i wschodnią to co na prawo od Kijowa. Samiusieńka zachodnia, Lwów, tamte okolice to są ciągle tereny, w których dużą tradycję mają historia polska mimo wszystko. Nie oszukujmy się, że tamte tereny przed wojną należały, znaczy najpierw należały do Galicji pod zaborami, a potem należały do terenów Rzeczypospolitej. I tam ciągle można znaleźć dużo Polaków, można znaleźć dużo osób, które się identyfikują z narodem polskim, więc też mają troszkę inną mentalność, prawda? I to jest też kwestia tego, że ci zachodni mieszkańcy Ukrainy bardziej chcą iść w stronę Europy, chcą się rozwijać, chcą się modernizować i bardziej modernizować w kontekście na przykład Unii Europejskiej. Pamiętajmy, przy wyborach w 2003 roku, prawda, kiedy była w 2004, przepraszam, w czasie rewolucji, pomarańczowej rewolucji, to Ukraina była podzielona dokładnie na pół. Pół dla Juszczenki, pół dla Janukowycza, prawda? I od Kijowa na wschód był Janukowycz, a od Kijowa na zachód był Juszczenko. I to widać właśnie w poglądach politycznych. Na zachodzie nikt nie poprze Janukowycza. Wszyscy mówią, że popierają kierunek proeuropejski, chcą się oderwać od Rosji, chcą się usamodzielnić, prawda? A ci na wschodzie Janukowycza uważają za Boga, uważają go za kogoś, to uważają w ogóle, że trzeba się dołączyć potem do Rosji, że trzeba w tym kierunku iść jak największej Unii z Rosją, dlatego że to im może pomóc istnieć. Czy to będzie większa niezależność ekonomiczna w takim kontekście, że będą mieli więcej pieniędzy. Uznają, że połączenie z Rosją może im tylko i wyłącznie pomóc. Nie zastanawiają się nad ewentualnymi konsekwencjami takich decyzji, więc To nie jest kwestia braku rozsądności, bo właśnie widzisz, na przykład ci na zachodzie nie zastanawiają się właśnie nad takimi problemami społecznymi i wracamy znowu do tej polityki społecznej. Ci na wschodzie, mieszkańcy Ukrainy na wschodzie zastanawiają się nad sytuacją społeczno-ekonomiczną. Oni analizują i myślą, lepiej było, jak byliśmy w Związku Radzieckim. Wróćmy do Rosji, prawda? Rosja da nam pieniądze. Oczywiście tak to już nie będzie, ale myślmy w tym kierunku. I to też jest związane oczywiście z uprzemysłowieniem. Zachód jest dużo mniej uprzemysłowiony niż wschód. Wschód jest bardzo uprzemysłowiony, a gdzie jest przemysł, tam są też robotnicy. A gdzie są robotnicy, jest myśl socjalistyczna i myśl społeczna, prawda? I to się też z tym wiąże, więc ja pamiętam, jak myśmy byli pierwszy raz na Ukrainie 2 lata temu i na spotkaniu mówimy, wspieraliśmy pomarańczową rewolucję, prawda? Tak mówimy i oni tak patrzą na nas, jakbyśmy byli normalni, jakbyśmy im kogoś zabili, bo jak myśmy śmieli w ogóle popierać pomarańczową rewolucję, przecież oni to są separatyści, oni chcą zniszczyć Ukrainę, prawda? Oni chcą odłączyć od naturalnej, wiekowej Unii z Rosją, prawda? Więc to są takie ciekawostki, że trzeba bardzo się, bardzo się pilnować.
Rozmawiamy o Ukrainie, rozmawiamy o Ukrainie Wschodniej, o wizycie studentów Akademii Górniczo-Hutniczej w tamtych rejonach. My byliśmy w czasie 1 maja, w czasie demonstracji pierwszomajowej.
Mhm.
Wczoraj natomiast było 9 maja, było święto zwycięstwa, czyli święto zakończenia II wojny.
Drugiej wojny światowej. Wojny narodów.
Tak, czyli święto, którego my w Polsce już nie obchodzimy od kilkudziesięciu, ponad 20 lat, tam natomiast jest to święto nadal żywe.
No. Mhm.
No i co się okazuje? Okazuje się, że został wydany nakaz powiewania czerwonymi flagami, flagami komunistycznymi w czasie wszystkich demonstracji dziewiątomajowych, natomiast część Ukrainy, szczególnie właśnie ta część zachodnia, o której mówiliśmy, że jest bardziej prozachodnia, się sprzeciwiła temu.
Mhm.
Część województw właśnie zachodnio-ukraińskich, w tym chociażby lwowski, wydało z kolei zakaz wywieszania tych flag i zakaz eksponowania tych flag komunistycznych. Jak to jest, że na Ukrainie jakby wciąż panuje takie, no nie wiem jak to powiedzieć, takie niezrozumienie obu stron wzajemnych?
Ale to jest, wiesz co, zwróć uwagę na to w ten sposób, czy nie widzisz takiej trochę analogii dla podziału też Polski na pół? Bo to jest kwestia tego, jak popatrzysz na przykład na podziały mapy poparcia politycznego w Polsce na zachód, na wschód od Wisły, prawda, tak zwana, brzydko mówiąc, Polska A i Polska B, prawda, co jest też związane z liniami zaborów, prawda. Tak samo jest na Ukrainie. Znowu ten Kijów rozdziela Ukrainę A i Ukrainę B. I znowu wracamy do tego podziału na poglądy polityczne, prawda? Ci na wschodzie z chęcią wywieszą flagi, bo są prorosyjscy i idą w stronę Rosji. Ci na zachodzie nie są prorosyjscy. Oni chcą, tam wielu ludzi chciałoby wrócić, nie wiem, w tereny Polski, chciałoby wrócić do Europy i nie mają takiej możliwości. Jak Janukowycz został prezydentem, to jedną z pierwszych jego decyzji było wprowadzenie języka rosyjskiego jako języka urzędowego. Ukraina, która ma swój język ukraiński, który okej, jest podobny do rosyjskiego, ale nie tak bardzo, nagle uzyskuje drugi język urzędowy rosyjski. Zwróć uwagę, że jak byliśmy też w Mariupolu, to tam się nie używa ukraińskiego, tam się używa języka rosyjskiego i tam wszyscy mówią po rosyjsku, i to była taka ciekawostka. Jak wsiedliśmy, tak.
Nawet na oficjalnych spotkaniach.
I wsiedliśmy przecież do pociągu w Mariupolu, gdzie rozmawialiśmy po rosyjsku, wysiedliśmy w Lwowie i nagle szok, bo mówisz komuś spasiba, a on prawie ci w twarz daje, prawda?
Tak.
Bo tu ja się nie mówi spasiba, prawda? My jesteśmy na zachodzie, my mówimy po ukraińsku. I to jest bardzo istotne, że chociażby właśnie kolejna rzecz, prawda? My będziemy mówić po ukraińsku, my będziemy mówić po rosyjsku. Dlatego, że my jesteśmy bardziej prorosyjscy, my jesteśmy mniej prorosyjscy, a tudzież antyrosyjscy. I to się wiąże właśnie z tym, że jak Janukowycz czy tam rząd ukraiński nakazał wywieszenie flag, no to ci, którzy mu go popierają, najbardziej bez szemrania te flagi wywieszą. Ci na zachodzie będą się sprzeciwiać. Ale w tym momencie Janukowycz da mniej pieniędzy Zachodowi, prawda? I Wschód, który jest mniej rozwinięty troszkę, znaczy mniej dofinansowany społecznie, teraz będzie miał więcej pieniędzy. Inna sprawa, że jest lepiej rozwinięty, jest bogatszy, bo ma więcej fabryk. Zachód będzie cierpiał. Natomiast jeśli chodzi o 9 maja, to trzeba pamiętać, że w Rosji pamięć o wygranej przez nich wojnie jest bardzo duża. I pamiętajmy, że wojna trwała od 41 do 45, nie od 39. W momencie, w którym Niemcy hitlerowskie zaatakowały Rosję w 41 roku, wtedy zaczęła się wojna. I wojna ojczyźniana, bodajże to nazywają. I na Ukrainie, i w Rosji ciągle żyją osoby, prawda, starsi ludzie, którzy brali udział w tej wojnie jako żołnierze, prawda, oficerowie. I taka ciekawostka, jak szukaliśmy kartek pocztowych, prawda? Poszliśmy na pocztę kupić kartkę pocztową, żeby wysłać jakąś pocztówkę z Mariupola, chociażby do domu czy na wydział. Jedyne kartki, jakie były, to były kartki na Dzień Zwycięstwa z życzeniami z tyłu dla dziadków. I dowiedzieliśmy się potem, że czemu na przykład one nie mają miejsca na znaczek i adres. Dlatego, że taką kartkę pocztową się wykupuje i zanosi się dziadkom do domu, prawda? Dziękując im za to, że oni mogą żyć w wolnym kraju, bo oni wygrali wojnę z hitlerowskimi Niemcami, prawda? I dzięki nim świat jest wolny od hitleryzmu i nazizmu. I to w dalszym ciągu i tak jest kultywowane. Rozmawialiśmy z znajomymi Ukraińcami. Oni na przykład nie znali Nie znali faktu, że Rosja najechała na Polskę 17 września 1939 roku. Oni o czymś takim nie słyszeli, prawda? Więc polityka historyczna związana też z systemem edukacji jest tutaj bardzo istotna. Nie było czegoś takiego. Niemcy jedyne były te złe, Rosjanie nic złego nie zrobili. Na Ukrainie, która w tej chwili no, jest bardzo prorosyjska, też to jest tak samo pokazywane. I to jest dużo przykładów można podawać tego, że oni tam są bardzo ciągle w tej przeszłości zakochani, ale wojna, wygrana przez nich wojna jest takim punktem w historii bardzo istotnym i oni będą zawsze mówić, że to oni wygrali wojnę. Tak samo jak Amerykanie też wygrali tę wojnę, prawda? I Polacy też wygrali tę wojnę, i Brytyjczycy też wygrali tę wojnę, więc każdy kraj będzie zawsze mówił, że to on wygrał tę wojnę, prawda? Jedynie Niemcy nie powiedzą, bo <laughs> faktycznie nie mieli takiej, oni mają jak, nie?
Oni mają jak. To szybkie pytanie na koniec. Czy jest szansa według Ciebie na pogodzenie się wschodu i zachodu? Bo biednych z bogatymi to wiemy, że raczej się nie uda, ale wschodu i zachodu.
A jest szansa na pogodzenie Polski A i Polski B?
Myślę, że w Polsce szybciej niż na Ukrainie. Wydaje mi się, że mimo wszystko te podziały są tam większe.
Mhm. Mniejsze podziały, prawda?
Tak.
Ale bo w Polsce ciągle, znaczy podstawową rzeczą, która jednoczy, nieważne czy się ludzie kłócą pod względem politycznym, społecznym, to wiąże ich jedna rzecz. Historia i kultura.
I język.
I język.
Język.
A na Ukrainie nie ma czegoś takiego spoiwa. Tam nie ma ani wspólnej historii tak naprawdę, bo przecież Zachód należał do Europy, Wschód do Rosji, prawda? Nie ma języka. Wschód mówi po rosyjsku, Zachód po ukraińsku. I nie ma takiej woli, prawda? Bo na przykład słychać w ogóle takie pomysły, że powinni się podzielić na wschodnią i na zachodnią, dlatego że wschodnia jak będzie żyła sobie sama swoim bogactwem przemysłowym, to będzie dużo, dużo bogatszym krajem, będzie mu dużo lepiej, prawda? A niech sobie Zachód tam dogorywa, albo niech go włączą do Polski na przykład. I to są takie tendencje, które oczywiście nigdy nie osiągną swojego celu, ale też będzie bardzo ciężko uzyskać jakąś jedność pomiędzy nimi. Niestety ja nie widzę, tak obserwując ich, zarówno obserwując Zachód, jak i Wschód i też na przykład obserwując ludzi, którzy są bardzo prozachodni, mieszkający w Mariupolu, którzy w żaden sposób nie mogą się przebić do głosu, prawda, tam, to myślę, że <laughs> jeszcze dużo, dużo czasu, bo tam sami zauważyliśmy, oni tak są, rzeczywistość jest tak troszkę 20 lat za nami, że za 20 lat może coś drgnie, ale też nie jest to pewne, to wszystko zależy od sytuacji politycznej i ekonomicznej, co tam się będzie działo.
Tą gorzką wizją kończymy dzisiejszą przeglądarkę. Przypomnę, moim gościem był Maciej Myśliwiec, wykładowca Akademii Górniczo-Hutniczej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Anna Jadwiga Orzech żegna się z wami. Miłych snów życzę i do usłyszenia za tydzień.